Tradycyjnie chyba jest tak, że w momencie, kiedy zbliża się nowy rok, to trochę się tego nowego roku zawsze obawiamy. Zastanawiamy się, co on nam przyniesie. Ja przyznam, że odkąd e, świadomie przeżywam nowy rok, to zawsze pamiętam, że to był zawsze jakiś przedmiot zmartwienia. Natomiast no, ja mam nadzieję, że to nie będzie, e, wbrew temu, co się zapowiada, e, aż taki zły rok. E, wydaje mi się, że to dla Pułtuska będzie zupełnie niezły rok. E, oczywiście w tej chwili e, wszystkie samorządy obawiają się tego, e, jak będzie wyglądała korekta budżetu państwa w związku ze zmieniającym się P K B, e, jak to się odbije na finansach samorządu. E, natomiast no, mimo wszystko my planujemy szereg przedsięwzięć, przedsięwzięć inwestycyjnych, ważnych przedsięwzięć inwestycyjnych. E, Koniec tego roku pewno przyniesie nam podpisanie umowy na dofinansowanie kanalizacji Popław, w związku z tym no, tę inwestycję w roku dwa tysiące dwunastym, dwa tysiące trzynastym będziemy realizowali. We wrześniu podpisaliśmy umowę na dofinansowanie budowy sieci szerokopasmowej na terenie całej naszej gminy. Ta inwestycja z jednej strony pozwoli na dostarczenie internetu w każdy zakątek naszej gminy, a z drugiej strony również będzie taką podstawą, bazą, siecią, która będzie służyła w przyszłości monitoringowi miejskiemu. Złożyliśmy również swój wniosek na dofinansowanie rozbudowy stacji uzdatniania wody w Trzcińcu oraz budowy wodociągu sięgającego aż do Gnojna. Mam nadzieję, że, to, że, że początek przyszłego roku również w tym względzie przyniesie pozytywne rozstrzygnięcie. Oczywiście przewidujemy również szereg mniejszych inwestycji, aczkolwiek no, biorąc pod uwagę i zakres, i wartość tych inwestycji, no to kanalizacja, kanalizacja Popław to jest czterdzieści pięć milionów kosztorysowo, wodociąg w Gnojnie to mniej więcej cztery miliony złotych, sieć szerokopasmowa to niecałe trzy miliony złotych. No, w związku z tym te wszystkie inne trochę schodzą na plan dalszy ze względu na to, że te są największe. Oczywiście rok, rok dwa tysiące dwunasty rozpoczynamy z, też z takimi wątpliwościami i, i z problemem, który, który pojawił się pod koniec roku, problemem dotkliwym dla mieszkańców Popław przede wszystkim, czyli wyłączenie kładki dla pieszych ze względu na jej stan techniczny. Wprawdzie w decyzji Powiatowego Inspektora Nadzoru Budowlanego mowa jest o naprawie tej kładki i tak W, w pojęciu niektórym to funkcjonuje. Niektórzy sądzą, że będzie to naprawa taka podobna do tej, którą przeprowadzaliśmy w zeszłym roku, która kosztowała niecałe sto tysięcy złotych. Natomiast no tutaj ta naprawa będzie polegała na praktycznie wybudowaniu tej kładki od nowa, ze względu na to, że musi być wymieniony cały ustrój nośny, czyli wszystkie przęsła kładki, wzmocnione filary i zamontowane nowe przęsła, czyli tak naprawdę nowa kładka. To jest niewątpliwie rzecz bardzo ważna dla mieszkańców Popław i też w tym czasie stosunkowo trudna do sfinansowania, ze względu na to, że wstępnie koszt tego remontu jest określony na około siedem osiem milionów złotych.
Fama głosi, że samorząd miejski chce zrezygnować z komunikacji miejskiej. Między innymi tak komunikacja, która jest prowadzona w kierunku szpitala, Grabówca.
No nie, to jest nieprawda, wręcz, wręcz przeciwnie. W tej chwili od dziewiętnastego grudnia ta, w związku właśnie z wyłączeniem kładki ta, ta komunikacja została rozbudowana. W tej chwili zostało wprowadzonych kilka dodatkowych kursów. Myślę, że i miastu, i wszystkim jego mieszkańcom można, można życzyć tego, żeby rok dwa tysiące dwunasty był najlepszym z przeżytych do tej pory lat.
Panie starosto, nowy rok to nowe wyzwania dla, nie tylko dla samorządowców naszego powiatu. Co zatem nowy rok dwa tysiące dwunasty niesie w Pułtuskiem?
Przede wszystkim w nowym roku będziemy kontynuować te zamierzenia, które zostały rozpoczęte w roku dwa tysiące jedenastym. Myślę to głównie o, w obszarze oświaty, gdzie głównym naszym celem jest podniesienie jakości nauczania. Podejmujemy wspólnie z Akademią Humanistyczną, jak również z gminami rozmowy, które mają doprowadzić do wypracowania rozwiązań, dobrych rozwiązań idących w duchu wsparcia naszej młodzieży. Planujemy w najbliższym czasie zaproponować dyrektorom gimnazjum, szkół podstawowych, jak również dyrektorom naszych szkół ponadgimnazjalnych udział w dużym projekcie, w ramach którego między innymi będzie można sfinansować podnoszenie kwalifikacji nauczycieli.
Kontrowersji budzi teraz y, ustawa o służbie zdrowia i te zmiany, które wchodzą od stycznia. Jak u nas wygląda sprawa służby zdrowia?
No to też jest nasz mój konik i, i myślę mieszkańców powiatu pułtuskiego. Przed nami kontynuowanie rozmowy z całym personelem, z lekarzami, pielęgniarkami, żeby w jeszcze większym stopniu pacjenci mogli odczuć polepszenie się usług zdrowotnych oferowanych przez nasz powiat. Innym zadaniem jest, jakie dyrekcja ma do wykonania na to chwilę, to jest zabezpieczenie płynności finansowej na wynagrodzenia i na niezbędne lekarstwa oraz pokrycie kosztów energii na przykład. I od stycznia już podejmujemy, przymierzamy się do decyzji, które umożliwią dyrektorowi uruchomienie procedury inwestycji związanych między innymi z zagospodarowaniem wolnych powierzchni na szpitalu.
Pewne wielu mieszkańców interesuje temat budynku starego szpitala.
Tak, to dwa tysiące dwunasty rok to będzie przełomowy pod kątem decyzji, co dalej. Czekamy na pewne dokumenty, rozstrzygnięcia, które nam pozwolą się zdecydować, w którym te, w jakim terminie i z jakich środków można będzie skorzystać, żeby podjąć się adaptacji tego budynku na siedzibę starostwa. W minionym roku dwa tysiące jedenastym takim problemem dużym była oczyszczalnia ścieków we Winnicy i tutaj przy bardzo dużym, dużą pracę wykonał wójt gminy Winnica i mogę stwierdzić, że na dzień dzisiejszy nastąpiła znaczna poprawa funkcjonowania tej oczyszczalni i jest tu spory sukces. Było to zrealizowane poprzez zakupy niezbędnego sprzętu, uruchomienie tej oczyszczalni i teraz jest następny krok. Trwają, trwają rozmowy wójta z mieszkańcami w celu akceptacji podjęcia inwestycji związanej z budową biogazowni.
Drugim takim obszarem i problemem, które docierają do mnie pośrednio, ale głównie to jest problem mieszkańców i, i, i samorządowców w gminie Pokrzywnica, to jest problem wysypi-, wysypywania odpadów po byłych żwirowniach. Jest, te sygnały do nas docierają, ostatnio również z nadleśnictwa, że takie miejsce, takie problemy są. Mieliśmy wysypywanie odpadów na drogę powiatową i to w dwa tysiące dwunastym roku trzeba będzie zminimalizować, podjąć działania, żeby troszeczkę uzdrowić sytuację. Ostatnie informacje, jakie do nas docierają, są optymistyczne, bo fakt obwodnicy, czy efekt obwodnicy serockiej powoduje zwiększenie weekendowego zainteresowania Pułtuskiem. W tym kierunku powinny być dalsze prace, żeby ta skala napływających osób była coraz większa. Żeby to się stało, no to musi być odpowiednia oferta, której oczekują osoby przyjeżdżające. I tu myślę, że głównie miasto, jeżeli taka będzie potrzeba przy wsparciu powiatu, powinna być przygotowana. Sobie i władzom powiatu bym życzył, żebyśmy spełnili oczekiwania mieszkańców, wyborców, mieszkańców naszego powiatu, za-, zarówno pod względem e, skali inwestycji drogowych, bo to jest ogromny problem i duże potrzeby w obszarze służby zdrowia poprzez propozycje wysokiej jakości świadczeń zdrowotnych. Życzyłbym sobie, żeby mm, wszyscy uczniowie z naszego powiatu korzystali z oferty naszych szkół ponadgimnazjalnych, a ta oferta była taka, tak dobra, żeby również spoza powiatu uczniowie chcieli do nas e, przyjeżdżać. Chciałbym, żeby te sygnały o kryzysie, e, jaki nadciąga nad Polskę, ominął zarówno powiat pułtuski, jak i gminy z naszego terenu, żebyśmy mogli o tej porze w przyszłym roku powiedzieć, że pomimo obaw rok dwa tysiące dwunasty był rokiem udanym.